Siema, siema widzowie. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałbym was serdecznie zaprosić na Discorda, którego link macie w opisie oraz do wsparcia mnie z kodem yy, kierowca lodówki w sklepie. Mm, dziękuję wszystkim wspierającym, a tutaj macie kilka z nich, którzy pochwalili się na Discordzie yy, zakupem z kodzikiem. Idę.
Ej, no palisz mi las!
<laughs>
No palisz mi
<laughs>
Panowie, jak tam z materiałami, bo ja tak mam średnio, tak trzysta
palety moje!
A czy tylko, czy tylko ja tak cicho słyszę Rzemysława?
tylko.
No bo to Fortnite to jest gówno.
Ja go, ja go dobrze słyszę, aż za dobrze, ja mam mikser głośności na full.
No, bez kitu. Ja też.
O, słuchawki na fulla dałem, no to ja... To jest
Mogę trzydzieści
Ej, wiecie co?
po bębenkach, no zaraz.
decybeli podkręcić mikrofonik.
Nie, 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 nie rób, nie rób, nie rób.
Nie, lepiej nie, lepiej nie.
<laughs> Nie, lepiej nie, nie.
Oj, tak, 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 ja tak mogę.
Nie, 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 nie. <laughs> Ej, bo ja mam mało maców.
No za kierowcę też za głośno mam.
Ja mam tylko czterysta.
Ej, bierz, bierzemy auto, czy nie?
No musimy.
Ja sześćset. Nie!
A nie no, kurczaki mieliśmy wziąć, e.
Nie, nic nie bierzemy.
No ale jest, gdzie są, gdzie są najbliższe kurczaki?
Halo.
Właśnie, to jest takie ciekawostka, w sensie no...
Ty jesteś takim kurczakiem.
No ja mam w środku kurczaka, buły.
<laughs> W panierce jest. <laughs> Dobra, no.
O, to wątpię, że sobie dojdziemy. Wątpię, że budujemy. Wątpię, zobacz strefę.
Nie, no ja bym budował, bo tu nas nie skolapsują już.
Budujemy. Chodźcie, chodź żaba, żaba, chodź tutaj.
Tu już nas nie skolapsują, no.
Kręć, kręć schody.
My mamy tyle matów, że spokojnie.
Cringe, cringe.
No.
Lecimy.
Lecimy!
Dobra, jeszcze spalę las.
Idę, chłopaki, idę.
Nie pal lasu, bo nam chyci budowlę, halo.
No to gaście to, macie harnosie, a nie usunęli.
Nie, no ja cię zgłaszam do straży miejskiej, to <laughs> tak nie może być. Burgerek taki niewinny.
Dobra, glutek.
Ja sobie jeszcze dziabnę.
Glut, dawaj. <laughs>
<laughs> Dawaj, glut, ciśniesz. How to, how to edit, how to edit, bro.
Medytuj, no.
Look at your face.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Look at your face. Dobra.
O, lecimy.
O, dobra. Lecimy.
Trzeba się odsunąć, bo się rozpędza za szybko. <laughs> Taki glutek jak się rozpędzi.
Dobra, będą trapy po drodze.
Jak z bara wjedzie.
Muszę
I już mi się w
<laughs>
motorynkę odpalić.
głowie kręci, nie? Po, po, po wcześniejszym.
Ej, nie!
O!
O ty, no ty raku.
Co się stało, ty?
Ej, nie! Ej, nie, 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 nie.
Bombę ktoś zaplantował.
E, <laughs> nie, nie róbcie tak, nie róbcie tak.
Nie no, który troll?
No ja nie wiem, jakaś
<laughs> Rzemek.
<laughs> No tak, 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 tak.
asteroida w nas leciała.
No Przemek, ty <laughs> sam chciałeś, żebym ci te impulsy zostawił.
Rzemek.
Patrz, ja go przyciągnę. <laughs> Nie! Jak to wyszło śmiesznie.
E, żaba tu idzie? Bo ja robię te na razie tak
No.
No.
dwieście I Q.
Kto tam kręci tak szybko? Jakiś Yeti.
To chłopie, czekaj.
Yeti się rozpędził, Yetiego już nie powstrzymamy. <laughs> O!
Nie, to nie Yeti, to nie Yeti.
Chłopco kręci jakoś dziwnie.
To nie Yeti, to Rzemek.
<laughs> Dobra, mam nadzieję, że nam się uda za pierwszym razem, bo <laughs> jak rano próbowaliśmy nagrać... Ej, halo, ej, co się stało?
E!
Jak rano próbowaliśmy nagrać, to tak...
Oj, Rzemek spadł. Osiej, bo mnie blokuje
Dobra, dawaj.
Palę las!
ty.
Dawaj, glutek, lecisz.
Ej, panowie, bo z dwadzieścia sekund do strefy. Mam, mam dwie
Lecimy!
Jak to dwadzieścia sekund?
apteczki.
Lecimy.
Mam dwie apteczki, dwie rybki i siorborybkę, więc jest git.
Ja mam cztery bandaże, więc chill.
Ty. Tylko nie wyjmujcie mi wykałaczki z burgera, bo się rozpadnę.
<laughs> O nie. Lecimy!
Ty, szybko, szybko, ty! Maniek, szybciej!
Dawaj, szybciej, szybciej, glutek, rozpędź, rozpędź te nóżki.
O to daj paprykę.
<laughs>
Dobra, już pięć za pięć.
No szybciej,
Ej, dobra, chyba...
Ej, nie, już
sekunda.
Dobra, chodź do strefy.
<laughs> strefa!
Chodź do strefy, no. Do strefy trzeba przyjść troszkę. Bo jesteśmy...
Dobra, kręćcie, kręćcie, kręćcie.
Ostatnie, ostatnie.
No leć, no, do strefy biegniemy.
O!
Dobra, ale weź tak ten.
Ej!
Oddychać nie mogę.
Ej, no nie!
Ej, macie coś, macie coś do upadku, bo ja nie mam nic w sumie.
Ej! <laughs> Ja my padniemy!
Ja też nie.
Ej, ja mam fajny, mam fajny pomysł, jak będziemy, patrz, będziemy spadać koło...
Słońce mnie razi.
Ej, mnie też, mnie też.
No mnie też, ej.
Mnie też.
Ej, co jest?
<laughs> Nic nie widzę.
<laughs> Ja też nic nie widzę, mamo!
Ej, co jest, jak wysoko można się budować? Co jest, oni to zwiększyli?
Nie, tak było zawsze.
trzysta metrów.
Ej, nie, no, zwiększyli to.
Pa patrz. No nie wiem, chyba nie.
No chyba tak właśnie.
Ej, co to laga mózgu dostał tak na sekundę. <laughs>
<laughs> Jak się zjebiemy, nie.
Myślałem, że wujek. O, o, o!
Co to Max?
Chodź tu.
Ej, nie, nie, nie! <laughs> Nie, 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 nie!
O!
Ty, rzuciliście mnie prawie, trole.
Dobra. Burger prowadzi, ej.
Ej, mam, mam pomysł, jak będziemy spadać i to ja jedną osobę przyciągnę hakiem i ona jakby zniweluje upadek może przy końcu. To, to jest pomysł, to jest jednak zagranie.
Ty, pod nami się biją! A nie, to to kluczyki najda.
To ja najda rzuciłem.
Ej, nie, nie rzucajcie najdów, bo to takie trochę ryzykowne jest.
Ej, wiecie, że jest lipa, my padniemy.
<laughs>
My wszyscy padniemy naraz.
Ale ja mam dwie apteczki i dwie floperki, dwa floperki.
O, no to daj nam po flop...
Ja mam bandaże.
Ej, masz impulsa?
Daj mi flopery, daj mi flopery.
Masz Rzemek.
Masz apteczkę, bierz.
A no to niech ktoś buduje, e.
A ja lecę! Chłopaki, daj bandaża!
<laughs> Nie, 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 dobra, masz rybkę, masz rybkę.
Mm.
Szybko. Ej, no
Czy my
Lecimy.
ty!
zginiemy?
Jedną masz, ja mam dwie.
No zabrał mi choiniarz.
<laughs>
Dwie masz, ja jedną. Daj chociaż jedną.
Ja też, ja też mam dwie.
Zlituj się.
<laughs>
Ej, szybko, szybko.
A, he's dead.
Lecimy, lecimy.
Że my nie damy rady.
Musimy się pożegnać.
Damy radę, damy radę, damy radę.
Damy radę.
Radę? Tak, damy radę.
Najwyżej, <laughs> najwyżej na plecy i lecimy.
<laughs>
Ze starym na plecach.
<laughs> No tak, no. <laughs>
O nie, pod wami!
Ej, ogólnie, ej, ogólnie jest ten, jest czternaście osób tylko.
Dobra, burgerek przejmuje, burgerek przejmuje. <laughs>
Ten, co mi chciał ten, ten, co chciał...
Chłopaki, na plecy mnie! Na plecy mnie! Chłopaki!
Dobra, bierzcie go na plecy.
Jeszcze dobuduję!
<laughs> Rzucamy!
Stary na plecy, ale chłopaki jeszcze nie, nie, nie.
R K O!
Aport!
<laughs> Upward!
Ej, ej, padamy, padamy. Ty, jesteśmy dead.
Nie!
To ja, mogę, ja, ja go muszę rzucić.
Krajmor, bierz mnie! Krajmor, chamie! <laughs> Zostawił mnie na pastwę losu.
Ty, my dobiegniemy do tej strefy?
Jest, jest, chodź, chodź!
Yeah!
Chodź, chodź, szybko, szybko, błagam!
Zdążysz!
<laughs> Nie! <laughs> Sorry.
Chodź po mnie, szybko, szybko, szybko! Zdążysz! Żaby wziąłem.
Żaba niestety.
Podnoś, podnoś, podnoś!
Nie, za żaba niestety nie podoła.
Ej, a a wiecie, wiecie co jest najgorsze?
Wywalił go.
Wiecie co jest najgorsze?
Przez
Najlepsze jest to, że ja miałem
Glut?
przypadek.
najwięcej maców.
No, ej,
Wiecie co jest najgorsze? Glut zabrał wszystkie poty moje.
ej, wiecie, jest mało osób, jest mało osób, jest tylko dziesięć osób. <laughs> Sorry, sorry żaba.
No buduj, buduj, Krajmor!
Biegnij!
Już lecę.
Biegnij przed siebie.
O bo ten, co go wywalił w ogóle
Ale nie.
<laughs>
na ten. Lecimy.
Nie no, to było zbyt piękne.
O bo...
A najlepsze jest to, że nie? Najlepsze jest to, że ja miałem jeszcze dwa tysiące maców, nie? Bo ja miałem jeszcze, miałem jeszcze tysiąc, kamie tysiąc kamienia i
Ile? <laughs>
Ja schodzę, panie, schodzę.
siedemset tego metalu.
Nie.
Spokojnie, mam impulsa, lecę na oponentów ostatni.
Nie, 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 nie. Aha, no.
<laughs>
Bo jak rzucisz impulsa na budowlę, to one się kolapsują.
No to zajdę na dół trochę.
A wiecie co, ja bym to zaraz cieńsze budował, jak wejdziemy do tej
To
Ej, ja bym zrobił...
strefy.
czekaj, bo ja sobie wyłączę tą opcję.
Ej, ty nie stój w miejscu, Yeti, halo, halo, lag mózgu.
Yeti, Yeti!
Dobra, schodzę.
Pa, ten co, ten co architekt.
O, dobra, i czekaj.
<laughs>
Baba.
<laughs> Jak to się robi? Tak? Nie, czekaj, w drugą.
Odsuń się, <laughs> odsuń się, lodówa.
O!
Nie, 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 nic nie róbcie. Dobra, chodź za nim. Nie, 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 nie rób, nie rób. Dobra.
Ej, dobra, ja będę latał was, lewitował będę was.
Nie, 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 nie. To jest zbyt ryzykowne.
Nie!
Jesteśmy zbyt blisko wygranej, to już jest zbyt piękne. Ej, szczerze to rano chyba nawet tak blisko nie byliśmy. Nie no, przy, przy, przy jednej próbie, no.
Zalicza restart.
O kurde, faktycznie. Burza powa- Ej, burza powala, burza powala.
A, double movement mam.
Dobra, zostajmy tu, chłopaki, na razie.
No, na razie zostańmy. <laughs> Chłopaki, zostańmy to na razie.
Dobra, to co? Elimi el eliminujemy jednego z naszych?
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Jak to nie?
Krajmor teraz leci, Krajmor leci.
Ka- każdy jest... Nie no.
Kto, kto na ochotnika?
Nie no, żaba był.
Bez zabezpieczeń, no bada.
Ej, zrzucik, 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 chodźcie! Co jest? <laughs>
Łatwo?
Łap go, łap go!
Ej! Kto to buduje tak?
Ej, wiecie co? Musimy go otworzyć i ten, i szybko...
Ty na łeb mi spadł.
<laughs> O!
O kurde, spazik. Ej, strefa!
Dawaj to!
O, nie wiecie co? Nie musimy to...
Co? Ej, daj aptekę, daj aptekę!
O, odsuńcie, odsuńcie się. Odsuńcie się. Ej, uwaga, ja to...
Dajcie macy, buduję, dajcie macy, buduję.
Ja edytuję. Nie, nie, musimy to zmniejszyć trochę. Bo to jest zbyt widoczne.
Nie!
Ej, <laughs> Yeti, Yeti.
Ej, płotka spadnie! Płotka spadnie!
Yeti. Uwaga, uwaga.
Ej, no daj tę aptekę, daj tą aptekę, a ja mu daj...
No spadł, spadł!
A, a nie.
Ej, daj mu dożywocie.
Jest! Mam go! <laughs>
O Boże.
Nie no, z tym harpunem to jest tyle klipów już. <laughs>
Ty po pięć bi... Ty, musimy iść.
Ej, odsuń się, Krajmor, odsuń się, odsuń się.
Ej, bo... E, kurde, nie.
Kurde!
Nie!
Nie!
Ratuję was!
<laughs> Nie! <laughs> No nie, no.
O Boże.
Ale było blisko, By, ale było fajnie.
To było takie piękne.
No. No, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, albo do osiemdziesięciu trzech, no, <laughs> w naszym wypadku.
To jest taki na funny moment, że to hit.
Dobra, pan burgerem.
<laughs> Dobra.
Do dna.
To tak dla odmiany lecimy na tartak. <laughs>
A jak graliśmy w skakala, to jaka próba nam najbardziej wyszła? Jak polecieliśmy, znaczy jak zrobiliśmy gdzieś tu, nie?
Ale przede wszystkim mi chodzi o to, żeby tu nawet nie musimy tego Skybase'a wygrać, tylko żeby było śmiesznie, zadymka, co nie? A jak skakałem, to on nic nie gadał. On jadł sobie zupę czy coś. Po cichu.
No, on w ogóle nic nie ten, on, on zamulał.
<laughs> Nic nie mówił. No.
Eee, co ja zrobiłem? Wziąłem tego Baby Yoda i mi <laughs> cały ekran, taka kulka zasłania.
<laughs>
I jeszcze ten Brutus.
W ogóle gruby mi baby jadą, nie wiem.
Ej, wiecie co? Chyba widzę lamę. Chyba widzę lamę.
Ja też chyba widzę lamę. Tu jest.
Ja też widzę, patrzcie, tutaj jest, no.
Lama!
Ja bym mógł polecieć na nią i lecieć od razu do was.
Ja lecę na lamę.
To mogę ja polecieć na tą.
Ej, tu mamy już dwie lamy? Co jest grane?
Ty, to patrzcie, ja, ja lecę tu i lecę do was od razu tam.
O, to ja polecę z Krajmorem, a wy polecicie tam i przyj- rozłączymy się gdzieś tutaj, patrzcie.
Nie, to jest bez sensu, leć na tartak.
O.
Zbieraj macy od razu. Ja będę miał.
Ja lecę na, na ten. Tutaj na trzysta metalu.
Ja tam mam lamkę z fajną, kochaną, piękną.
Ej, kolejna lama!
Serio? Nie, ta...
Jak to się nazywa?
Spojrzenie.
Szpony! Szpony ma dziwne.
A, szponę, no.
<laughs>
Szpony ma dziwny.
Szpony ma dziwne.
Dobra, ja do was lecę, w sensie no lecę, no biegnę, będę za godzinę albo dwie.
Mam pięćset, pięćset, pięćset.
Ej, patrzcie, skąd możemy budować? Z wody. Ej, jest idealnie, ta próba to musi wyjść.
Pog?
PogChamp.
No, bo my tak robiliśmy na, na tej.
No i nam się udało prawie. Dobra, no to dawajcie na wodę.
No, na przed, przedostatniej chyba.
Spotykamy się tam, spotykamy się tam. Nad wodą.
Szybko, no to szybko, szybko, mamy dwie minuty.
Ja jestem przy...
No lecimy, dawajcie, jak najszybciej.
Wsiadaj, Przemysław!
Autami. Ne...
Nie, nie. Jedź, jedź, ja zbieram macy i wezmę kulę. No, ej, no!
Jak coś, to ja mam dużo maca, w sensie no tak ponad tysiąc.
No ja też już mam dużo maca.
Ja mam tysiąc drewna prawie.
No i git, no to starczy już tego. Jeszcze nad wodą, a jeszcze mamy strefę.
Mama mi wbiła do pokoju.
Spoko.
Nie, no to jeszcze zbieramy, chłopaki.
Nie, lecimy, nie. Jest idealna próba. M- mamy dwie lamy i ty masz jeszcze...
Ale no po tysiąc drewna każdy, no to bez sensu trochę. Powinniśmy po tysiąc pięćset minimum każdy.
Ale, ale chodzi o to, że my mamy strefę, więc nie musimy tyle budować.
No plus jeden.
Wiesz o co chodzi? No.
O, wezmę.
Tylko trzeba się wykręcić do góry i git.
No.
Mam impulsiaki, chłopaki.
Wezmę tylko burgerka. Kupuję sobie... A nie, nie stać mnie.
Mam kurkę, kurkę mam. Kur, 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 jak się woła kurę?
Ej, kup mi ktoś... Ej, kup mi ktoś te beretki. Bo mnie nie stać.
Ja mam kurkę. Kurka, nie uciekaj, jest, mam kurkę. Ale że co, kurka koło dzika sobie była, tako?
Ej.
Kur, kur, kur.
Ej, kup mi kierowcę.
Ja, jak ci mam kupić? Patrz, gdzie ja jestem.
A no to... Brajmor, ile masz złota?
Kula mi ucieka!
Kura mi ucieka, mi też ucieka.
Kula trzynaście.
Brajmor, ty jesteś bogaty, kup mi.
Dobra.
Miałem dwieście golda.
Kurka tak o, niesiona jest.
Co mam?
Kurka jest niesiona.
Dobra.
<laughs> No ja już jestem prawie tym.
Gdzie ty, loduwa, jesteś?
Ja mam łuk z tym, to jest Felicja, a nie kurka.
<laughs> Dobra, przepraszam.
Powinna przedstawić. Powinna chociaż mieć ten, powinni ją nazwać po prostu kurka Felicja.
Dobra. Del wszyscy.
Ej, fajnie by było, jakby każda kura na mapie by było na przykład dziesięć kur i każda kura by miała inne imię.
<laughs>
Felicio, Filcuś, ja, Jadek,
I Władimir.
Krystek, o, Wladimir i Krystek.
<laughs> Dobra, ja tą kurkę zaboksowałem, mam nadzieję, że nie ucieknie. Kurde, prawie przez... Ma zero pingu, podmienia ścianę.
No, no mi uciekła z boksa, nie?
Podmienia ścianę.
Mi uciekła.
Ej, a ja mogę z kulą wsiąść do kogoś do samochodu?
<laughs> Chyba nie.
Nie, albo nie wiem.
Nie, nie możesz, nie możesz.
Ewidentnie nie.
Raczej nie. No trzy, trzy razy na nie, niestety nie przechodzisz dalej. <laughs> O kurde, jaki okrzyk bojowy. To już musimy wygrać. <laughs> Już jest wszystko.
Gdzie jest ta siorborybka?
Ej, mam zakopaną skrzynkę, co jest grane?
No to jest ta zakopana, no.
O kurde, ale zwykła jest. A, to słabo.
Mam siorborybę.
Nice, a ja mam dziesięć tych. dziesięć bandaży, trzy apteczki i jedną, jednego floperka.
A ja mam y, tysiąc matca.
Nice, a ja też mam ponad.
Mam cztery
Żeby mnie prawie bot zabił?
O, na rybki, na rybki. Weźcie też.
Bot by mnie prawie zabił, chłopaki, nie?
No.
Ej, bo trzeba już się kręcić powoli.
No już trzeba, no.
Kręcimy się, chłopaki. Lecę do ciebie, loduwa.
Ej, bo chłopaki, jaje!
Ej, bo Miałsiakowi się chce szczać.
Czemu? <laughs> Skąd
To
To idź.
wiesz?
się odlaj tam gdzieś za krzakiem. Idź do krzaczków.
Felicja, nie uciekaj! O, Felicjo!
Jestem loduwa już! Lecę! Siema!
A patrz, wiedź we mnie autem. O kurde, kurka, nie! Zostaw mnie, nie do nieba!
<laughs> Ej, zginiesz, zginiesz!
Kurka, nie leć do nieba, do dołu, proszę cię, kurko. <laughs>
Myślałem, że zginiesz.
Kurka, patrz.
Ty, bo żaba
Mamy sześć...
Weź sobie pepera.
ma, nic nie ma i jest tak daleko. Żaba, co ty robisz?
Mamy sześć impulsów, sześć impulsów mam.
O, to, to te dwa były moje, to daj mi je, daj mi je.
Tam fura jest na stacji, słyszysz? E.
Dobra, to masz, czekaj.
Ty, ale kurkę mam.
Człowieku, ja już
Dobra.
Mm, drops.
jadę, człowieku, patrz co ja robię tu.
Dam ci trzy.
Dobra, no i git.
Ja tu grinda przez dziurę robię. Pan jakiego ja tu butter tripa
Lecimy.
Chodź, chodź trochę głębiej, chodź
robię.
Oho, krę...
Pan
A
głębiej, chodźcie głębiej.
trzysta sześćdziesiąt.
ty możesz, możesz z nią do wody?
Kurka jest, ona jest wodoodporna.
trzysta sześćdziesiąt trika walłem.
<laughs>
<laughs> Woda odporna.
Trika walłem, trzysta sześćdziesiąt walłem.
iPhone, iPhone.
Ona była na promocji.
iPhone.
Felicio, Felicio to wodoodporny jest.
<laughs> iPhone.
<laughs> On może nawet nurkować.
iPhone. iPhone.
iPhone.
To ty.
<laughs> iPhone.
iPhone.
Tajfun!
Stefan nine, iPhone.
Tajfun! Tajfun! <laughs>
Mm, iPhone. Wow, iPhone.
Spacik jest fioletowy do kupienia za dziewięćdziesiąt pięć.
Ale nie wiem po co ci z pasem, no chyba, że zlecimy, no to tak. Dobra, buduj Krajmor. Buduj, buduj.
No pewnie, że zlecimy, zawsze złapiemy X D. Lol.
Czekaj, zobaczmy, gdzie będzie strefa.
Nie, dobra, buduj już, bo ten zapas czasu, zapas
No
No dobra,
czasu.
nie, bo strefa
czekaj, zakręcę się. Jak idą z tymi kulkami i kurami, nie wiem.
Dobra, nie, zwolnijmy, zwolnijmy, za szybko, za szybko trochę idziemy, za szybko trochę idziemy.
Dobra, dobra.
Daj mi, zmysł, daj mi te macy.
Ej, ale teraz dawaj.
Gościu, ja mam jeszcze półtorej tysiąca.
Ej, ty nie biegnij do przodu, żab. Nie, nie, uważajcie, uważajcie, spokojnie.
Ale do strefy tylko dojdziemy, do strefy tylko
Wziąłem, dałem, dałem.
Ale nie, nie, równo ze
dojdziemy.
Daj, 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 daj.
strefą, nie, bo za szybko idziemy. Za szybko idziemy, za szybko idziemy. Ej, cztery osoby.
A my możemy tańczyć?
Ej, trzy drużyny zostały. Z nami.
Damy radę!
Nie, nie, zostaw to, zniszcz to. Ej, nie, wiecie co teraz budujemy z tych edytowanych ścian? Takie mega cieniutkie to.
A to ja już nie buduję, to ja już nie... Tutaj mój kurę, a ty buduj.
No Przemek buduje.
Ja mam kulę, nie, ja nie buduję.
No to daj kulę, daj kulę.
No to Krajmor, Krajmor. O, Krajmor umie, no.
Kramer też jest upośledzony.
Ej, nie, ja się boję.
<laughs> Plus jeden.
Uwaga, uwaga! Jest!
Jestem ty.
Nie, ja nie umiem, ja nie umiem.
Ej, szybko, szybko, strefa, strefa, ja padam!
Idź, idź, idź!
Ale on nie umie.
Ja padam, no szybciej, błagam!
Ej, zniszczcie to, zniszczcie to.
Tak, chodź.
Edytujcie to, edytujcie to.
Uff, nie, ej, nie,
Tą podłogę, bo ją...
Chodź tu.
nie!
<laughs> Niszcz, niszcz ją, niszcz ją.
No.
Ej, my jeszcze nie zrzucimy maców, debile.
<laughs> Nie no.
<laughs> Jak stoją?
<laughs> Jaki gang.
No idźcie, błagam.
Ja się stresuję, bo ja, mi ta kura zasłania wszystko, halo.
Mi też.
<laughs> Czekaj.
No to co ja mam czuć? Jak ja mam takiego dużego skina
Ej, zepchnąłeś mnie!
Ja jestem upośledzony, nie umiem.
jeszcze tego.
Dobra, spokojnie, mamy minutę do strefy, minutę do strefy jest.
Ej! Jak będziemy
Ej, chłopy,
Dajcie mi macy,
się tyle...
chłopy.
macy, bo ja sto dwadzieścia, sto dwadzieścia mam tylko.
Ej, lama!
Gdzie? Co ty gadasz?
A nie, myślałem.
Daj szybko, dajcie macy.
Ej, zniszczcie to potem, bo to
Zaraz
Rzuć macy,
widać.
zniszczę, tylko idę zero.
rzuć, rzuć, rzuć. Rzuć pierw, rzuć pierw.
Ej, trzy osoby zostały, to jest chyba win.
Macy na to rzuć.
Dobra, niszczcie to, zniszczcie to szybko, bo to widać.
Niszcz. Ja się stresuję, no.
Ja też, <laughs> idź. Idź.
Ja nie umiem nawet budować, ja spadnę zaraz, obiecuję.
Jak ja nawet, jak ja nawet, ja nawet nie jestem snacks.
No idź, lodowa!
Ci, co, ci, co na kucaka idą, a ja tutaj chilluję sobie bombę.
Ja za chwilę robię skok wiary chyba.
Ja nie, ja nie, ja nie.
Nigdzie nie skaczesz.
Ej, ale mamy oczko wodne, mamy oczko wodne pod sobą przecież.
Wygrywamy na Skybase'ie.
My to ten, przeżyjemy.
Ja sobie lecę, patrzcie to, chłopaki.
Speedrun!
Wyrzuć tą kurę, bo ją usłyszą.
Speedrunuję to!
<laughs> Ta, usłyszę, tak się, tak się drze.
Speedrunuję to!
Wyrzuć kur... Wyrzuć kurę i skocz. <laughs> Ale mi pieje.
Ale chłopaki, zamulacie.
Zamulamy? No ciężko, ja się stresuję, mam całe te ręce spocone.
To patrz na mnie, patrz na mnie, co robię.
Ja też, ja też.
<laughs> Ten co sobie sk- Ej, ej, byś zginął prawie.
Nie, bo wszystko pod kontrolą.
Dobra. Musimy chyba zmienić kierunek na lewo, wiecie?
Ej, nie, jest git, jest git, jest git na razie. Zobaczymy, gdzie jest. Patrzcie, oni są w trójkę tam, oni szukają wszystkich. Tam.
O!
<laughs> Jakie przegrywy! Tam są!
Oni nie wiedzą, co się dzieje. Patrz, no w trójkę są, no. A oni są ostatni.
<laughs> Grubego!
Ej, ale ja mogę na strefę. Ej, ja mogę...
Grubego zobaczył! Kucnij, debilu!
Ja mogę grać na strefę jak coś. Ja mogę grać na strefę. Ja mam rybki, apteczki.
Ja też, ja mam jednego slurpa.
No. Dobra, siedzimy. Po...
No w sumie jak ja mogę też, jak ja mam tylko jedną rybkę.
Nie, patrzę. Dobra, nie patrzę się. Dobra, jesteśmy w strefie. O!
Ej, idź tam, lodowa, idź tam, no!
Ale jesteśmy w strefie, spokojnie.
Bo się... Ja się boję. Idź, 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 idź.
Ja też się boję. Ej, ale ja mam tak zimne ręce, tak spocone w ogóle.
Ja też. Ja się boję.
O Jezu. Muszę sobie powycierać. O.
Mnie tylko zimno, mam dwóch...
Rzuca mi impulsa na łeb.
Ej, rzuć mu! Ej, myślisz, spali ci?
Ja muszę... Nie.
Spali ci?
Nie, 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 nie rzucaj impulsa. Nie, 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 nie.
Ej, patrzą na nas chyba.
Nie, nie, <laughs> zostaw ich, nie, zostaw, nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Do zona, do zona!
Do zona, do zona, idziemy, idziemy, idziemy. To jest, naj, to jest najbardziej udana próba na razie.
Krajmorek! Krajmorek, jesteś uzdolniony, musisz budować.
Ty, ale... <laughs> Uzdolniony muzycznie, autystycznie.
Tak ja mózgu nie mam, chłopie, co ty gadasz do mnie?
<laughs>
Idą do strefy, idą do strefy, rotacja, rotacja!
Ro, rotują, rotują, boksują, przyciągają boksa. <laughs>
Ej, dobra, na sprincie lecimy.
Chyba cię coś boli.
Nie, nie, nie. Nie, bo jak jeden spadnie, to wszystkich zobaczą. To jest, wiesz.
Nie no, jak jeden spadnie, to już bez maców.
Na sprincie, na sprincie, patrzcie chłopaki.
Ej, bo mam ostatnie pięćset maców, chłopaki.
Dobra, siedzimy, siedzimy. No przecież my jesteśmy w strefie już, spokojnie.
Ja mam jeszcze tak.
Idź, idź, nie jesteśmy, nie jesteśmy.
sto trzydzieści pięć, sto...
Jak nie jesteśmy? Jesteśmy.
Ej, musimy zmienić kierunek na lewo.
Dobra, git jest.
Ja jestem ciekawy, czy oni w ogóle... Bo są te nowe bronie, oni z tych nowych broni nawet to nie trafią pewnie. <laughs> Żeby to zniszczyć.
Ej, nie, bo oni są na górce! Oni są na górce, tylko sto sześćdziesiąt metrów!
Ej, budujcie to z metalu. Ej,
Ej, idź, idź, idź.
Merów!
niszczą, niszczą.
<laughs> sto sześćdziesiąt merów!
Gdzie, gdzie oni strzelają?
<laughs> Nigdzie.
Nie do nas, spokojnie.
Mam impulsy, chłopaki, jak coś.
Dobra, idź.
Kulę trzynaście im na łeb rzucam.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja, ja i...
Umrą.
Ej, gdyby taka kurka spadła.
Nie rzucę.
<laughs> Takie, siema,
Mogli się
Ej, ja jestem ciekawy ich re...
spadłam z góry.
Nie, ja jestem ciekawy ich reakcji. Nie, nie, to są jakieś bubusie chyba. Nie, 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 strzelaj, nie strzelaj. Zostaw ich, zostaw. Nie, nie, bo jak poleci strzała, to się od razu zorientują.
Na rzut lecimy, chłopaki.
Nie, nie, nie. Harpunem go przyciągnę.
<laughs> Ja jestem w strefie, gorzej z wami.
<laughs> Dobra. Kura składa jajo i tam na, na łeb leci.
<laughs> Ej, bo was są...
Ej, dobra, robię skok wiary do Krajmora.
Nie, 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 nie.
Nie!
Nie!
Gruby cię zblokuje.
Nie. <laughs>
<laughs>
Dobra, wygrywamy na strefę, co? Ej, ale budujcie to z metalu może, bo ten, bo...
Nie mam metalu, nikt nie ma.
Ja mam pięćdziesiąt jeszcze.
Ja mam człowieku sto, dwieście.
Ale nie, nie ryzykujmy już.
Nie, bo te drewno jest zbyt kruche. Ten metal, oni...
Ej!
Nie, nie, zniszcz to, zniszcz to.
Mistrzu!
Ej, idziemy do zona, panowie, szybko,
No bo...
O nie.
szybko. Nie! Walnął!
No i dupa. Nie zdążyłem nawet ten.
G G.
Jeszcze dostał z łuku! W locie dostał z łuku! LOL?
Przemek, wygrywamy to?
Tak, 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 chodź do mnie.
Ale oni mają spaza. Nie ma maca.
Borówki.
Ja mam, ja mam Marta, chodź.
Ja. Moja kurka.
Yeah!
<laughs> Ja.
Jakby każdy miał kurę. Jakby każdy miał kurę, by było koks.
On maskara. Przemek, musisz, musisz wykierować, ja jestem, mam tylko rewolwer.
No. No bo ja kuraka nie miałem.
Chłopcu mu najdę do boksa trafił.
Strzelamy.
No i tak nie dostał.
Nie ma kewa, na biało.
To w końcu Fortnite.
Został, ja jestem white ogólnie.
Ja chyba jednego pokonam.
Nie jesteś White X D.
No zobacz, ile mam H P i kewa. To jest white.
A to dwadzieścia cztery to tam wiesz.
Leży, leży, leży.
Co? Ja pierniczę. Musisz solo klacza robić.
No, najlepsza próba, ale nic nie gadaliśmy prawie.
<laughs> Ogólnie to jest chyba zadymka trochę. Nie, no ja nie mam kewika. What are you? Nie.
Ja bym ich kolapsował raczej.
Możesz mnie podnieść, to nie?
Ty no, to też jest jakaś myśl. Ty, ale ty tam...
Ale no ja...
Ej, to leć impulsem, jak masz do góry i tutaj podleć. On idzie chyba dobić.
Nie.
Pale mis.
Dostałem przez ścianę, dostałem przez ścianę. Dostałem przez ścianę.
Ajajaj.
Nie, no ale...
Ostatnia próba, chłopaki.
Pięknie było, chłopaki. Oni się cieszą z wina.
No.